Że mięsko pręga, troszkę kurczaczka skrzydełka. Należy to ładnie wymyć. I wtedy włożymy kawałek kurczaka, bo kurczak się szybciej gotuje. W związku z powyższym możemy teraz przygotować włoszczyznę. Dwie marchewki, trzy marchewki. Jak ktoś lubi słodsze, to może zbierzemy szumowinę i ogień troszkę przykręcić na mniejszy. Dopóki się nie zagotuje, to może być większy ogień. Jak się już zagotuje, to już mniejszy ogień. W ogóle wszystkie rosoły, wszystkie takie zupy, to się powinno na mniejszym. W międzyczasie trzeba piwko trochę wypić, nie?
No tak, tu się gotuje nasza zupka. I tak, kupiliśmy pręgę, wrzuciliśmy do wody. Czyli na razie sama pręga dochodzi, a my zdejmujemy szumowinę.
Troszkę
Potem dodamy skrzydełka.
skrzydełka. Otrzymujemy skrzydełka. Proszę. Jeszcze opłuczemy i chlub do wody. To są nie skrzydełka, tylko to są, jak powiedział Piotrek, że to są nietoperze.
O, proszę, to się zagotuje. Znowu otrzymujemy troszeczkę. Skrzydła się szybciej gotują. Mięso skóry się i przykrywa. I możemy teraz sobie książkę poczytać. No, wkładamy warzywa. Pietruszka, seler, dwie marchewki na tarce, żeby tak czerwono było. Można również po ugotowaniu pokroić. Ale wtedy w kapuście jest to tak, tak troszkę bardziej czerwono. Ładniej wygląda. Należy jeszcze, żeby się nie plątał seler, por, to ja por biorę, proszę pana, nożykiem kroję na desce w drobne takie talarki. Również albo pora można włożyć całą cebulę. Taki sam efekt, a nawet lepszy. Po to kroję, żeby się nie ciągnął. Później takie farfocle. O, w tym momencie można sobie pozwolić na to, że otwieram sobie szafeczkę, wyciągam, wrzucam listek laurowy. Kto lubi pieprz, to bardzo chętnie. Do tego dodaję troszkę wegety do smaku. Na razie nie solę. Solę to później do smaku, jak już jest, jak już się trochę pogotuje. I przykrywamy delikatnie, mniejszy ogień. A teraz musimy pokroić ziemniaczki. Bierzemy tak na pół. Później kroimy tak. Na dwa zależy albo na trzy. A później o tak. I się rozsypuje. Proszę bardzo, pięknie. O.
Hop. Prawdziwe grzyby. To są podgrzybki. Pręga. Bardzo szybko się rozgotowuje. Kapustę kroję w kostkę, żeby się nie ciągnęła na talerzu. Na taki duży gar trzy czwarte kilo kapusty wystarczy. Sebastian lubi dużo kapusty, to mu daje dużo kapusty. Proszę, jest kapustka włożona. I teraz jest już dobrze, to wkładamy z powrotem marchewkę, bo jest miejsce. Zasmażkę będziemy robić. To musimy dać smalec. Mąka najlepsza szymanowska. I cała zabawa polega na tym, sypiemy trzy łyżki mąki. Jest troszkę jednak za mało tego smalcu, jednak dobrze było. Dokładamy, można zawsze dołożyć, nie przeszkadza. O, polega to wszystko na tym, musi być taki złamany kolorek. Taki niespalony, a nie biały. Proszę, to jest to. I teraz to jest najlepszy, o, moment. Proszę pana, Brakuje wegety, to znaczy brakuje trochę soli. Do smaku trzeba. O, nie zdara. Ale to wszystko przez Andrzeja. W związku z tym, że bardzo mało było soli, trzeba jeszcze dosypać troszkę. Zamieszać i spróbować. Dla mnie wyszła bardzo dobra. Jest delikatna, z myślą o dziecku. Proszę. Jest załatwiona sprawa. Może pan próbować, proszę pana.
No, pyszna.
To wyłączamy. Zawsze jest dobrze kawałek wołowego, wołowy ma inny smak. Kurczak będzie łagodniejszy. Golonka też jest bardzo dobra, bo się gotuje w kapuście, a golonka z kapustą, panie, jaka to jest dobra rzecz.
Nie jest za mało kwaskawa? O nie, bo ja grzyba jadłem.
Ja się boję o...
Ja grzyba jadłem i...
Sebastian, zawsze można troszkę kwasu cytrynowego dołożyć.
Z, z czego się taki żółty kolor wziął? Fajny jest.
Z czego żółty kolor? Raz marchewka, grzyby. Marchewka pokrojona robi to, że te. A żółty to jeszcze jest smalec. Ale kapusta ma to do siebie. Zobacz. O, i to jest tłuszcz. Kapusta ma to do siebie, że ona lubi tłuszcz. Nawet do zwykłej kapusty, jak bigos gotujesz czy coś, jak nie włożysz tłuszczu, to kapusta jest jak do zupy właśnie zapalanka na smalcu, a na, na skwarkach, tylko skwarki trzeba wcześniej, to ona dopiero tego smaku nabiera. I ona będzie bardzo dobra.